Siema, z tej strony Enduro Tarnów. Yy, dzisiaj z takich organizujących, organizujących spraw. Yy, yy, otworzymy sobie taką paczuszkę. Zaraz się dowiecie, co w niej jest schowane. Przejdziemy się motorynką. No a jak widzicie, Senda tutaj ma ściągnięty plastik. Yy, zaliczyłem szlifa na zakręcie na lodzie. Yy, popękał im plastik, on jest właśnie już u majstra, się skleja. I manetka trochę ucierpiała. Też będę ją wymieniał kiedyś. No to nie przedłużając, otwórzmy sobie tą paczuszkę. Wy o, po opisie i pewnie po miniaturce już wiecie, co tu jest. No ale na samym początku powiem wam, że sprzedałem GoPro Hero cztery. No i tak trzy dni później sobie zamówiłem na O L X-ie stan nową kamerkę GoPro Hero sześć Black. No i co tu jeszcze więcej mówić? Przechodzimy dalej do unboxingu. O. Sama kamerka prezentuje się tak. Jest to nówka. Gość wygrał ją w konkursie i chciał się jej pozbyć po prostu, bo mu była niepotrzebna. Piękna. Teraz filmy to będzie całkiem coś innego. Wyciągnijmy kamerkę z ramki. Gorzej się wyciąga niż jak w czwórce albo w poprzednich wersjach. Kamerka tutaj z przodu ma plastik, a i tutaj jest guma bardzo fajna w dotyku. Nie to co w czwórce. I niestety, ale akcesoria są dużo bardziej uboższe niż w czwórce. Tutaj mamy, jak się ją wyciąga z ramki i montuje na kasku, instrukcję. No i naklejki niestety są tylko dwie, a w, w, w czwórce i w Hero dwa tysiące czternaście tam były aż trzy. Instrukcja. No i same akcesoria. Kabel y, typ U S B typu C. Y, we wcześniejszych wersjach były stosowane mikro U S B. No jest to jakaś alternatywa dla poprzednich, dla poprzednich wersji. Z tego jeszcze dwa płaskie, czyli płaski, jeden płaski przylepiec i jeden zakrzywiony.
I bateria w folijce, którą już zaraz włożę do kamery. Wracam po cięciu, bo zabrakło mi pamięci w telefonie. Yy, Przechodząc dalej, minusem w tej kamerce jest to, że nie ma dodatkowego y, mocowania uchwytu y, na kask, w sensie jak było do boku, jakbym chciał założyć na kasku. No i przechodząc dalej, włączmy kamerę. Musi złapać ostrość. Menu, bo jest bardzo przejrzyste, sterowanie głosem, ustawienia yy, rozdzielczości. cztery, nagrywa w cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Hero cztery nagrywała w trzydziestu klatkach na sekundę, jeśli dobrze pamiętam. Ale ja będę stosował tysiąc osiemdziesiąt w sześćdziesięciu klatkach. No i przechodząc dalej, mamy jeszcze tryb zdjęć, yy, tryb timelapsu. Na pewno zobaczycie w przyszłości. Yy, różne tryby yy, obiektywu. Ja będę nagrywał SuperView standardowo, czyli szeroki obraz jest, zaraz zobaczycie. No, wróć. No i przechodząc do reszty, zapraszam Was na motorynkę. Mm, dobra, wyciągam już motorynkę. Ajaj. Kurde, trochę zimno jest na polu, a ja w samej bluzie. Dobra, stacyjka przekręcona, kranik odpalony. Jeszcze trochę podpompu-, po-, po-, podpompuję. Za pierwszym razem. Jeszcze jest zimna, żeby nie dowierzali ci, co myślą, że odpalałem jeszcze przed chwilą. Kurde, rajdówka. Kurde, za dużo psów szczekają. Aj, aj.
Muszę w niej bak dokręcić, kurde. Idzie jak wściekła. Przy okazji sprawdzimy, jak stabilizacja w niej działa. Dobra, jedziemy już do garażu. Paliwa w niej mało. Aj. No, więc motorynka chodzi. W przyszłości na pewno będzie z niej jeszcze więcej filmów. Z Sendą jak naprawię. No i... No i co? Zostawcie suba, lajka, dzwoneczek i cześć i czołem.